Cześć, czołem wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj trochę inaczej. Nie jest gospodarstwa, słuchajcie. Jesteśmy w Krakowie. Jesteśmy u siostry Uli. Za nami, słuchajcie, tą wieżę poznajecie, Wawel. Tutaj Wisła. I słuchajcie, my teraz będziemy pływali sobie po Wiśle. Zrobiliśmy sobie taki dwudniowy urlopik. Także słuchajcie, taka inna relacja niż zwykle. Zaraz wsiadamy, słuchajcie, na stateczek.
Chłopaki nie pływają.
Tak, chłopaki nie pływają? Też pływają. Idziemy pływać. Chodź, Tymciu, idziemy pływać. Słuchajcie, my wchodzimy zaraz na łódeczkę. No i tyle. Zrobimy wam parę ujęć ze zwiedzania Krakowa. Taki weekendowy wypad, słuchajcie, przed żniwami do Krakowa. Słuchajcie, płyniemy. Proszę.
Tu woda, Hela, tylko żeby czapa ci nie spadła.
Myśmy mieli, tu macie Wawel.
Jej!
Zobacz, płyniemy, jaja. Tu woda.
Ania.
Janka, a jest tam mokro, mokro.
Tymol.
Tymek? Czekaj, co ja tobie torebkę założę, żeby coś podoba ci się?
Do widzów coś? Tak, pierwsza wyprawa Tymka na statku jakimkolwiek, także wiecie, pełna euforia. Dobra, dalsza relacja później.
Co my tu mamy? Smoka wawelskiego, słuchajcie. Tu jest. Żywego nie ma. Co ty myślisz, że jest żywy? Nie, no ty myślisz, no nie jest żywy. To jest taka figura, która przypomina tego historycznego smoka wawelskiego. Fajne, co? Podoba ci się? Tak, słuchajcie. Taki krótki film, inny niż zawsze. Z wizyty u siostry Uli pod Krakowem. No i sama wycieczka niedzielna do Krakowa. My jesteśmy już teraz w domu, w sensie w domu siostry Uli. Za jakieś 2 godzinki wyruszamy z powrotem do domu. Także dzisiaj taki film niecodzienny, inny niż zwykle. Mam nadzieję, że Was zaciekawi. Ale za tydzień już kolejny film z naszego gospodarstwa. Zobaczymy, co tam się będzie działo, jak pogoda pozwoli. Także do zobaczenia i trzymajcie się, cześć.